Siema, siema, witam was na dzisiejszym odcinku, a dokładnie to na wynikach konkursu, które miały się pojawić 2 dni temu, ale nie było mnie w domu, trochę zaspałem, nieważne, w każdym razie od razu przechodzimy do wyników, co trzeba było zrobić, żeby wygrać: stawić łapkę, stawić suba, wpisać kod w sklepie, który macie w tym momencie na ekranie, no i napisać komentarz ze swoim nickiem z gry, z którym wspieracie mnie tym oto kodem, oraz napisać biorę udział oraz skomentować film, do którego link mieliście w opisie. I teraz tak, YouTube Random Comment Picker sobie wpisujemy, no i lecimy z tym oto konkursem. Przypominam, że dwie osoby wygrywają, pierwsza wygrywa 800, druga 500. No i zobaczymy, kto te fałdolce zgarnie. <clears throat> Dobra, losujemy, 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 losujemy. Kaktus Zupa, czy Kaktus Zupa skomentował ten oto film? Miejmy nadzieję, że tak. Jest, Kaktus Zupa skomentował, więc tutaj z pierwszego filmu już mamy zwycięzcę. Już sobie go do koła fortuny wklejamy. Kaktus. Okej. Lecimy z kolejnym. Tutaj. Tutaj, tutaj. 11. Start. Okej. Oski. Zobaczmy, czy skomentował film. Czy pan Oski skomentował film, do którego link był w opisie. Jest, skomentował. Okej, Oski. Także to już sobie też możemy zamknąć. Lecimy z kolejnym. Lecimy z kolejnym. Pyk. 6. Get YouTube Comments. 24. Biorę udział. Dobra, zobaczmy, czy skomentował film. Tutaj, który był w opisie. Się zdarzają takie gagatki, co niekoniecznie to robią, ale już widzę, że XFEB też to zrobił.
Siema, siema, witam was na dzisiejszym
Gdzie jest to YouTube Random Comment? Anciox. Anciox FN. Dobra. I kolejny. Jeszcze zostały 3 filmy. Pyk. 12, 24 komentarze. Sprawdźmy. Przemek Cox. Sprawdźmy, czy Przemek skomentował film. Skomentował świetny film, no i super Przemek. Sigma Przemuś. Lecimy z kolejnym. Cyk, cyk. 13. Get YouTube, 17 komentarzy, ok. Biorę udział nick. A, tylko ten ziomek ma bana ogólnie, więc to on udziału nie bierze.
Ten ziomek ma bana. Sigma Przemuś drugi raz. Sigma Przemusia to nawet nie będziemy sprawdzać, bo już wiemy, że on komentuje filmy. Także jest dwa razy w kole, więc dwa razy większe szanse na wygranie ziomal ma. <clears throat> I 17. 26 komentarzy. Aha, i znowu ten ziomek, no ale tak jak mówię, on ma bana u mnie na kanale, więc on udziału nie może brać. Biorę udział nick Mru. Sprawdźmy, czy tutaj film był skomentowany od pana Mru. Taki Deadpool na profilowym. No i nie ma. No i nie ma. No i nie ma. Więc losujemy ponownie. Bo nie skomentowałeś, koleżko. Roberto napisał spoko, ale nie napodał swojego niku. Ani napisał biorę udział. Ten, no tak jak mówiłem, on nie napisał tutaj komentarza. Zobaczmy. Zaś ten mruty, jakiego trzeba mieć farta, nie? Jakiego trzeba mieć farta? Leon. Czy Leon skomentował? Ten film tutaj również. Jest, Leon skomentował, ale nie napisał biorę udział, więc też udziału nie bierze. Ja pierdzielę. Biorę udział nick Frekton, zdróweczka. O, i Frekton raczej skomentował, bo to Frekton. No właśnie, Frektonik skomentował. Frekton to każdy konkurs wygrywa, także Frekton. Dobra, i losujemy, kto wygrywa. Pierwsze losujemy, kto wygrywa 500 V-dolcy. Zobaczmy. Anciok, wygrywasz 500 V-dolcy. Usuwamy cię już teraz, usuń. Anciok, wygrywasz 500 i 800 V-dolcy trafia do Sigma Przemuś. Gratulacje Sigma Przemuś, 800 V-dolcy trafia do ciebie. Gratki. No i tyle. Dzięki za film, trzymajcie się, do zobaczenia, do następnego. Elko!